Ważyły się kiedyś losy nasze i losy stały się grupą Nowy Szpital.
Niskiej płacy, niegodziwej płacy.
W związku z tym, drogie panie, przez 5 lat walczymy ciągle o to samo.
A może po babci trzeba zadzwonić do tego, wiesz? Bo nie było.
Najpierw o bezpieczeństwo nasze, później o bezpieczeństwo pacjenta i przez cały ten okres tylko walczymy o siebie. W publicznych zakładach opieki zdrowotnej wszyscy mają, zgodnie z prawem, zgodnie z ustawą, 4 razy podwyżki. My, rozpoczynając pracę w grupie Nowy Szpital w Olkuszu, od 1 stycznia 2010 roku wyrównano nam tylko i wyłącznie pułap, od którego mieliśmy startować, czyli kwotę 1650 zł.
Nie daj tej satysfakcji, czekaj, jak to wyjdzie. Praca Gdzieś to proszę. Wychodź głównym wyjściem i dojdź do mnie normalnie, tutaj stoimy w kroku. To ją będą widzę, ja tak się wybiorę.
Po kilku latach okazało się, proszę Państwa, zobaczcie, co się stało. Mamy niższą podstawę niż minimalna płaca w kraju.
Stabilnie chodzą,
Żenada kpiny!
Nie
Nie możemy do tego dopuścić.
Obecność wicestarosty z wami od samego początku, od waszego marszu świadczy o tym, że jesteśmy chętni i gotowi do rozmów i do jak najwyższej możliwej pomocy paniom. Ale musimy też uszanować radnych, którzy przybyli dzisiaj na obrady sesji Rady Powiatu. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam panie do środka, gdzie w sali konferencyjnej możemy kontynuować państwa marsz protestacyjny i wysłuchać waszych wypowiedzi.
Pan radny Mickiewicz, proszę bardzo.